Uwaga, uwaga! Pierwsze spotkanie po otrzymaniu znaczków przez Znaczkową Ligę uważam za otwarte.
O, przepraszam, Apple Bloom. Byłam zajęta podziwianiem blasku mojego znaczka. Czy ty coś mówiłaś?
Wiecie co? To po prostu niesamowite, kiedy te kolory tak wyskakują na skórze. Aż trudno oderwać wzrok.
Słuchajcie, wiem, że nasze znaczki są wspaniałe, ale czy tylko tym będziemy się zajmować? Całymi dniami gapić się na własne boczki?
Pewnie nie.
Po jakimś czasie stałoby się to bardzo nudne.
Właśnie. To jest po prostu śmieszne. Chodźmy na dwór i zajmijmy się czymś.
Wow, masz rację.
Tak, popróbujmy nowych rzeczy, tak jak kiedyś.
No właśnie.
Jak tańce ludowe!
Albo wspinaczka górska.
Albo tańce ludowe na górze, którą zdobyłyśmy.
Tak!
Tak!
A im więcej rzeczy poznamy, tym większa szansa, że w końcu dostaniemy nasze znaczki. Chodźcie!
Apple Bloom?
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar!
Naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem W krainie marzeń razem dzień i noc.
przygód moc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Wow! To my tyle rzeczy robiłyśmy po to, żeby dostać znaczki?
No nie wiem, może?
O, no co wy! Robiłyśmy wiele rzeczy, które nie miały nic wspólnego ze zdobywaniem znaczków.
No jasne, że tak.
Ja też tak uważam.
Naznaczkowane.
Huh. To teraz, kiedy nie musimy nic robić, żeby zdobyć znaczki, czym właściwie ma się zajmować Znaczkowa Liga?
Będziemy robić dokładnie to, o czym informują nasze znaczki. Pomagać innym kucykom!
Tym, co jeszcze nie mają znaczków.
Albo tym, które nie są pewne swoich talentów.
O to chodzi! Wystarczy znaleźć kucyki, które potrzebują pomocy. Chodźcie!
Ale czy na pewno jesteś szczęśliwy?
Tak?
Nie jesteś nawet odrobinę niezadowolony?
Nie.
I naprawdę nigdy nie zastanawiasz się nad tym, że być może nie odkryłeś swej życiowej misji, albo dlaczego masz wielkie jabłko jako znaczek?
Nie.
Pamiętajcie, że najważniejsze to nie śpieszyć się z tym.
My we trzy tak strasznie długo się starałyśmy, ale wszystko przychodzi w swoim czasie.
I to normalne, że można się czuć niepewnym albo nawet zagubionym. Ale to, że ma się gładkie boczki, to nie powód do wstydu.
Więc gdybyście miały nawet najmniejszy problem...
Jakieś wątpliwości czy pytania?
To zawsze możecie liczyć na naszą radę i pomoc.
Ja myślę, że ich czas jeszcze nie nadszedł.
To będzie o wiele trudniejsze niż myślałam.
Nie wiedziałam, że tak mało kucyków ma kłopot ze swoim znaczkiem.
To trochę daje do myślenia, dlaczego my robiłyśmy z tego aż taki problem. Co?
Chodzi o to, że pomaganie kucykom ze znaczkowym problemem to właśnie nasz talent.
Ale jeśli nie znajdziemy nikogo, kto ma problem...
To nasz talent jest bezużyteczny.
Tak, właśnie! Dokładnie wiem, o czym mówicie. Nie możesz znaleźć znaczkowego problemu, a ja właśnie mam znaczkowy problem. To takie pokręcone, a wydaje mi się, że rozwiązanie patrzy mi prosto w nozdrza. Co? Rozumiem, dlaczego lubicie tu siedzieć, bo jest milusio!
Klub Znaczkowej Ligi to przyjazne miejsce, wiesz, Balk.
To miejsce, gdzie rozwiązujemy różne problemy ze znaczkami.
I miejsce, gdzie będziemy rozwiązywać jeszcze więcej, zaczynając od twojego.
Nieważne, ile to będzie trwać.
Ani jak będzie ciężko.
Rozwiążemy go, bo to jest nasza specjalność.
Tak!
Tak!
To opowiedz nam o swoim problemie.
O, racja, tak, bo mój znaczek to jest sztanga, ale ja już podniosłem wszystkie sztangi w Ponyville.
A czy próbowałeś podnosić inne rzeczy?
Znaczy nie sztangi?
Tak.
Tak.
Tak! Znaczy się nie. O tym, że mnie pomyślał. Jesteście super mądre!
Ale co jeśli zabraknie innych rzeczy?
To będziesz mógł uczyć inne kucyki podnoszenia.
Tak.
Tak.
Tak! Naprawdę macie do tego smykałkę.
To było łatwe.
Może zbyt łatwe.
Co masz na myśli?
No, wygląda na to, że znaczkowe problemy pojawiają się raz na jakiś czas.
No i?
No i co jeśli nie znajdziemy kolejnego?
Wiesz...
A jeśli znajdziemy, rozwiążemy go tak szybko, jakby ten problem nigdy się nie pojawił.
No i?
No i znaczkowa liga przestanie mieć jakikolwiek sens istnienia.
Problem sprowadza się do tego. Nie musimy już wychodzić i robić czegokolwiek, żeby dostać znaczki.
Racja, a...
Mało jest kucyków, które mają znaczkowy problem.
No właśnie, ale nawet jeśli ktoś ma problem, my go tak dobrze rozwiązujemy, że przez większość czasu znaczkowa liga nie ma nic do roboty. Zatem uważam, że powinnyśmy podróżować po całej Equestrii i szukać znaczkowych problemów.
Jak dla mnie to jest lekka przesada.
Ja wątpię, czy Rarity pozwoli mi podróżować po Equestrii i szukać kucyków z problemami.
Właśnie, na pewno znajdziemy je również w Ponyville. A gdy tak się stanie, to na pewno je rozwiążemy, bo my jesteśmy w tym naprawdę super. <laughs>
Ale co będziemy robić do tego czasu?
Możemy robić to, co chcemy.
Co masz na myśli?
No, wcześniej naszym celem było zdobycie znaczków i szukanie talentów. Teraz jest inaczej.
To możemy sobie po prostu poszaleć. Czy wy myślicie o tym samym, o czym ja myślę?
No jasne!
No jasne!
Na ołtarzu!
Pamiętajcie, noga, odbicie i naprzód. Pokochacie jazdę na hulajnodze tak samo jak ja.
Niewykluczone.
Gotowe? Noga, odbicie i naprzód! <laughs> Tada!
<laughs> Chyba coś mi nie wyszło.
Do, mi, sol. Te dźwięki tworzą harmonię.
Harmonię, tak?
I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Do!
O, to było łatwe.
Szczypta tego i kropelka tamtego. Szczypta tego i kropelka tamtego.
Dla Scoota Lou skoki na bungee to jest super odlot. A Sweetie Belle woli hodować pszczoły. Ja mam na nie alergię. Nie wiedziałam, że tak trudno nam będzie znaleźć coś, co możemy robić wspólnie.
Wiecie, to może zabrzmieć trochę dziwnie, ale gdybyśmy nie...
Nie co.
Nie ciągle razem, znaczy nie wszystko robiły razem.
Ale my jesteśmy znaczkową ligą.
I zawsze nią będziemy, ale ja naprawdę chcę skoczyć na bungee. Ten pęd, wysokość, spadanie!
Ja wiem, że was to nie interesuje, ale chciałabym szydełkować.
Masz jakieś hobby, które chciałabyś uprawiać sama?
No nie wiem. Zawsze myślałam, że wszystko będziemy robić razem. Ale skok na bungee mnie przeraża, a szydełkowanie nudzi.
Nie ma sprawy. My możemy robić to, co lubimy i ty też rób to, co lubisz.
Kiedy tylko odkryjesz, co to takiego.
No dobrze.
Ekstra! A potem spotkamy się tu i pogadamy o tym, co robiłyśmy.
Ale ja nie wiem, co mam robić.
Coś sobie znajdziesz.
Coś wspaniałego!
Och, cóż, teraz chyba będę musiała.
Nie umiem się znaleźć w nowej sytuacji tej. Nie wiem, gdzie iść, co robić mam. Ta liga mnie wspierała w niejednej chwili złej. Czy egzamin sama teraz zdam? Widocznie to już czas. Każdy kucyk w końcu musi działać sam. I przyjdzie ten dzień, by sprawdzić się. Może w końcu znajdę coś, z czym będę chciała związać los. Nie wiem wciąż, czego tak naprawdę chcę. Na zawsze wszystkie razem pamiętam słowa te. Może coś się kończy, naprawdę któż to wie. Sądziłam, nasza przyjaźń już zawsze będzie trwać. Na oślep teraz idę, zaczynam już się bać. Widocznie to już czas. Każdy kucyk w końcu musi działać sam. I przyjdzie ten dzień, by sprawdzić się. Może w końcu znajdę coś, z czym będę chciała związać los. Nie wiem wciąż, czego tak naprawdę chcę.
I raz, dwa, trzy, cztery, dwa, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, dwa.
2, 3, 4.
Nie wiem, jakie tańce wy tu tańczycie, ale robicie to wspólnie i ja chcę się dołączyć. To znaczy, czy mogę się zapisać do tej sekcji tanecznej?
Cóż, pokaż nam, co potrafisz. Mamy dzisiaj występować w urzędzie miejskim i brakuje nam jednego tancerza. Tendertaps jest trochę zbyt nieśmiały, by występować. Ale gdybyś miała chęć, aby wystąpić w układzie w parach...
W tym, co robicie, na pewno jest dużo przyjaźni, a ja jestem gotowa na wszystko, czego nie muszę robić w pojedynkę.
To świetnie. Taniec z partnerem ci się spodoba.
Wow! Myślę, że to wyszło fajowo, ale zatańczmy jeszcze raz, bo to jest ważne, żebym się dobrze zgrała z grupą nowych przyjaciół.
Wiesz, tak sobie myślę, że lepiej się nadajesz na solistkę. Taniec w parze jest dla ciebie trochę za trudny, ale możesz dużo osiągnąć tańcząc sama.
Przepraszam, ale taniec solowy to jest dokładnie to, czego nie chcę.
Przykro mi, że ci nie wyszło.
Kiedy coś robiłam z przyjaciółkami, to było zabawnie, nawet jeśli nam to nie wychodziło, a teraz jest beznadziejnie.
Nie było tak źle, tylko musisz się nauczyć jeszcze paru kroków. Taniec solo to duża frajda. Ha! <laughs> Trzeba tylko to robić z uczuciem.
Oh, dzięki, ale bez moich przyjaciółek już chyba przestałam czuć cokolwiek. Powodzenia na występie.
Ja nie będę występować, chociaż w sumie to bym chciał. Właściwie to o niczym innym nie myślę. Założę się, że kiedyś mój znaczek związany będzie ze sztuką i ze estradą. Ale nie potrafię tańczyć przed publicznością, tak jak tańczę w klasie. To mnie stresuje.
Ta, dobra. Miło było cię poznać.
Ciebie też.
Sweetie Belle! Słuchaj, nie uwierzysz, ale skoki na bungee lubię chyba jeszcze bardziej niż jazdę na hulajnodze.
Poważnie? To fantastycznie! Patrz, co zrobiłam!
Wow! To...
Okropne! Ale świetnie się bawiłam. Rarity mnie nauczyła, chociaż mówi, że szydełko nie umywa się do robienia na drutach. Ale dla mnie jest super!
Ekstra!
O! Cześć, dziewczyny! Dobrze się bawiłyście, realizując swoje pasje?
Apple Bloom? Dlaczego tak siedzisz w ciemności?
Właśnie, miałaś się rozglądać za jakimś ciekawym zajęciem.
<laughs> Zgadza się. Rozglądałam się po całym mieście. Szukałam, i szukałam, i szukałam. I wiecie, co znalazłam? Zero!
Spróbowałaś tego wszystkiego?
I każda czynność sprawiała, że czułam się coraz bardziej samotna. Nie wiem, jak mam się czuć szczęśliwa, skoro my już się razem nie trzymamy.
Czekaj, o tym nie było mowy. Powiedziałam, że nie musimy robić wszystkiego razem.
Na przykład, gdy jedna z nas chce robić coś, czego inne nie chcą.
Och! To chyba zmienia postać rzeczy.
Jak mogłaś pomyśleć, że nie chcemy się już trzymać razem?
Jak mogłaś spróbować tylu rzeczy i nie polubić ani jednej?
No, taniec mi się spodobał. Głównie dlatego, że to jest coś, co się robi razem, ale nie wychodziło mi to za dobrze.
Nie musisz być w czymś dobra, żeby się bawić.
A będąc dobrym, nie zawsze się dobrze bawisz.
To prawda. Poznałam najlepszego tancerza na świecie, ale jest tak nieśmiały, że nie może występować na scenie, chociaż naprawdę bardzo, bardzo chcę to robić.
Domyślam się, że ten kucyk jeszcze nie ma swojego znaczka, prawda?
Tu jesteś!
Co ty tu robisz?
Powiedziałeś mi, że nade wszystko pragniesz występować na scenie, ale byłam zbyt zajęta sobą, żeby cię słuchać. Jesteś najlepszym tancerzem, jakiego widziałam i chcę cię przekonać, żebyś zatańczył przed publicznością.
Czy nie mówiłem też, że występ przed innymi kucykami jest stresujący? Może zauważyłaś, że w tej sali siedzi pełno obcych kucyków. Ja nie mogę tam wyjść, a jak źle zatańczę?
Jak chcesz, wyjdziemy razem. Cokolwiek zrobisz, i tak wypadniesz lepiej niż ja.
Ech, no dobra, spróbuję, ale nie mam swojego stroju i scenografia jest zła i nie ma czasu, żeby to zmienić.
Zostaw to wszystko nam.
Jakoś nie jestem przekonany.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
Zaraz zaczynamy.
Gorzej niż ja nie wypadniesz.
Nie mogę w to uwierzyć! Właśnie tak wyobrażałem sobie tę chwilę i to dzięki waszej pomocy otrzymałem ten znaczek.
Nie ma sprawy.
Od tego jesteśmy.
Żałuję tylko, że od razu nie spróbowałam ci pomóc, zamiast myśleć, jaka jestem nieszczęśliwa.
Słuchaj, tak czy siak, mam nadzieję, że będziesz tańczyć.
A wiesz, pewnie tak. To naprawdę fajna zabawa i wierzę, że będę coraz lepszą tancerką. Przepraszam, że tak nalegałam, żebyśmy wszystko robiły razem. Gdyby tak było, to pewnie nie spróbowałabym tańca.
I nie pomogłybyście mnie.
Jeśli każda z nas będzie szła własną drogą, to spotkamy więcej kucyków potrzebujących pomocy.
A dzięki poznawaniu nowych rzeczy będziemy mogły lepiej pomagać. Na przykład użyłam bungee do zmiany scenografii.
A ja szydełka do zrobienia strojów.
Cóż, jedno jest pewne, znaczkowa liga już nigdy nie będzie taka jak kiedyś. Tylko lepsza! Tak!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia